Cześć, witam wszystkich. Wszystkich, którzy lubią pleść, zaplatać, wyplatać, przeplatać <laughs> i plątać. Słuchajcie, po ostatnich um, naszych wystąpieniach na, e, na żywo <laughs> rozplotłam się troszkę e, i postanowiłam pokazać Wam proces robienia całej makramy na takim kijaszku, który sobie tutaj w lesie znalazłam. Troszkę go wyszlifowałam, zrobiłam z nim porządek i teraz chcę na tym zrobić makramę, którą taka, taka w trójkąt ta makramka ma być. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy na tym krzywym kiju to, to będzie tak, jak ja to sobie wyobrażam, ale trzeba eksperymentować. A przy okazji yy, chciałam Wam pokazać, jak się robi taśmy. To już kiedyś tutaj było na stronie, ale warto przypominać. Może komuś teraz się akurat yy, obudziła chęć yy, plecenia po tym, jak, jak tam u mnie byliście. Teraz już sobie tutaj wetknę statyw. I w ramach takiego też zachęcenia do, do warsztatów, które chciałabym zrobić w pierwszą sobotę wakacji. Warsztaty, myślę, takie rodzinne, tak jak mamy tutaj w nazwie, że rodzinny klub, więc zapraszam rodziców razem z, z może z ciut starszymi dziećmi, chociaż ostatnio małe dzieci przedszkolne udowodniły, że sobie też fantastycznie z tym radzą. Więc po prostu trzeba spróbować. Wszystkie manualne zajęcia rozwijają naszą, nasze półkule, synchronizują. Naprawdę jest mnóstwo korzyści, oprócz tego, że, że sobie coś ładnego do domu zrobimy. Szczególnie dla naszych dzieci, które ostatnio tylko z tą myszką sobie tam funkcjonują albo, albo z ekranem mm, telefonu. Dobra, nie narzekam <laughs> na młodzież. Młodzież jest młoda i dobrze. Słuchajcie, tutaj węzeł, który sprawia dość dużo problemów. Pomimo, że jest bardzo prosty. Więc jeszcze raz uparcie będę go pokazywać, ponieważ on jest jednym z podstawowych węzłów i naprawdę robi się z niego bardzo dużo fajnych rzeczy. Podzielimy sobie tutaj na środeczek, tak, środkowe dwie nitki, przeplotę i zaraz będziemy, chcę tutaj zrobić taki podwójny rąb.
Czyli sobie tutaj naciągnę. Ok, to są nasze dwie nitki wiodące. I teraz ta pójdzie w tę stronę, ta w tę. I staramy się tak układać kolejny nawój, żeby między jednym rzędem a drugim nie było zbyt dużej przerwy. To jest moment, który zaraz Wam pokażę. Pierwszy na, oplot. Czyli nitka wiodąca, ta, którą trzymam w prawej ręce, ona musi być leciutko naciągnięta. No wiadomo, że popuszczamy w momencie robienia tego, tego węzła, ale generalnie ona ma być naciągnięta. Nitka, którą będziemy oplatać, idzie od spodu, tak jak widać tutaj. Więc ja ją nakładam na tą nitkę wiodącą, tak? Nakładam na nitkę wiodącą i przekręcam. Czyli jeszcze raz nakładam na wierzch, tak? I teraz w tą stronę, tu do góry, przekręcam. Przekładam przez nitkę wiodącą, przeciągam. I to jest mój pierwszy oplot, zobaczcie. I teraz go nasuwam. Tą leciutko sobie tutaj utrzymuję, tą sobie nasuwam. Taki obwarzanek zrobiłam na nitce. Nie zaciągamy tak, nie zaciągamy tak. Ta nitka jest, pokazuje mi kierunek, gdzie chcę, żeby się ułożyło mi ten wzór, a ta jest nakręcana. I to był pierwszy oplot. I teraz drugi. Tym razem nitka wędruje tak, ona tak sama idzie, jakby nie da się jej inaczej położyć, prawda? Idzie na górę i teraz w to okienko muszę tutaj wyciągnąć. I znowu tu lekko przytrzymuję, a tutaj to po prostu nasuwam. I tu układam. I to jest pierwszy ruch. Ok. I biorę kolejną nitkę z rzędu, która jest automatem pod spodem. Nakładam na tą moją nitkę. Przewijam. Bardzo prosty ruch, słuchajcie, tylko w tym momencie my robimy coś takiego i nam nie wychodzi, więc nie. Po prostu tu ja to muszę jakby tak podrolować, podrolować, podsunąć pod ten poprzedni i już. I drugi ruch tą samą nitką idzie na wierzch i teraz w to okienko, które się tutaj utworzyło mi po lewej stronie. I znowu nasuwam, nasuwam, o, jest. I ostatnia, trzecia nitka w tym moim wypadku.
Robię to z trzech nitek i czwarta jest wiodąca. I nasuwam, poprawiam. I to jest w tym, w momencie, kiedy robimy ten pierwszy omot, dociągamy do poprzedniego rzędu. I drugi. Ok, i mamy skończony rząd. I widzicie, jak się to nam tutaj układa, jedno pod drugim. Teraz przejdę do tej strony. Odliczę sobie raz, dwa, trzy, cztery. To jest ta nitka wiodąca ze środka. I ona idzie po wierzchu tych nitek, które są tutaj. I robimy dokładnie to samo, co poprzednio. Aczkolwiek robienie w drugą stronę też czasem nastręcza trudności. Czyli nakładam na nitkę wiodącą. Mhm, troszkę może tak. Na nitkę wiodącą i w kierunku do góry, do szczytu tutaj, w tą stronę przykład. I nasuwam, i podciągam. I drugi już. Ja sobie tak na palce nawijam nawet, żebym, to, żebym tutaj już łapała ten, to okienko, czyli przez palce sobie to robię. I drugi. Biorę kolejną nitkę i znowu przez palce. Lekko naprężam nitkę wiodącą. Układam tego obwarzanka naszego i, i kolejny raz. Trzeba tu pilnować jakby tej nitki wiodącej, żeby nam się tu nie zrobiła falka, żeby nam to, jeżeli jest niezamierzona oczywiście. Jeżeli chcemy, żeby nam jeden wyszedł pod drugim, lekko naprężamy nitkę. I ostatnia. Tym węzłem, tak zwanym węzłem żeberkowym, po polsku mówiąc, możemy naprawdę rysować wzory. Możemy, on jest jak, no jak, jakbyśmy kreskę jakąś, tak? Więc możemy przeróżne nim wyrysowywać wzory, jakieś liści, czy, czy jakichś tam innych Co nam tam do głowy przyjdzie. No ja na razie chcę zrobić romb, więc robię jakby daszek i teraz będę zamykać to na dole. Będę zamykać na dole i tu bym tak zostawiła tak jak jest, to by tu może było dość nieciekawie. I teraz ten środek mogę wypełnić w ró-, na różne sposoby. Yy, mogę go na przykład skrzyżować. Tak? Będzie takie wypełnienie na krzyż. Mogę go skrzyżować jeszcze bardziej, czyli jedną nitkę daję nad, jedną pod. Zrobię sobie taką szachownicę na przykład, tak? A tutaj dam pod i nad. O. I będzie takie wypełnienie tego środeczka. Ok. I zostańmy przy tym całkiem ładne. I teraz znowu wykonamy dwa takie mm, rzędy węzła tego żeberkowego, idąc w tą stronę. I teraz będziemy starać się utrzymać równolegle nitkę wiodącą już do tej, którą tu mamy, żeby to było takie geometryczne i, i równe. I znowu kładę sobie nitkę wiodącą na tych moich. Tu pilnuję, żeby mi się to nie rozporozsupływało. I jedziemy. Pierwszy oplot. I teraz tutaj robimy sobie taki różek, tak? Więc staramy się to dociągnąć, żeby nam tu ładnie w tym naszym rąbie zaznaczyły się rogi. I drugi oplot. I kolejna nitka. I teraz patrzmy tu, żeby było to równolegle do tej. I jedna niteczka. I druga. No trzeba na parę rzeczy zwracać uwagę, ale jak we wszystkim to jest kwestia treningu, ćwiczenia, żeby nam się to nie rozlatało. No i oczywiście cierpliwość to tu się ćwiczy ponad miarę. <laughs> I ostatnia, bo mamy po trzy nitki, które ach, zaplotone są długie. Gdyby były jeszcze dłuższe, to musiałabym je powiązać na końcu w takie moteczki, żeby po prostu ten, ten sznurek się nie niszczył przy takim długim przeciąganiu. Akurat ten sznurek, który teraz używam, jest dobrej jakości, on się nie rozjeżdża. No niestety mam taki, który, który nie trzyma, tak, i przez takie długie, częste przeciąganie yy, się nam rozdwaja. Dobrze, i teraz troszkę tu pokażemy. I teraz idziemy sobie z tą nitką wiodącą. Tak, i na niej nawleczemy raz, dwa, trzy te niteczki tutaj. Czyli tak na palcu zawijamy, wtedy nam będzie dużo łatwiej to przewlec. I układamy, dobijamy te węzełki. Jeden. Teraz popatrzmy, jak te nitki nam tu schodziły. Teraz ta, a potem teraz ta, a potem ta. Dobrze. I znowu zwracajmy uwagę, żeby z kolei był ten równoległy kierunek do tego, co już zrobiliśmy. I trzy. Są też filmy na YouTubie, na, na stronie Koszykarnia Rodzinny Klub Plastyczny, gdzie jest taka playlista Akademia Makramy i tam pokazuję już też te, też te węzły, więc można sobie tam ewentualnie jeszcze prześledzić raz. Widzicie, tu nam ta przeplatanka całkiem fajnie wypełniła środek i teraz mamy dwie nitki wiodące, tak? I teraz zakańczamy to w ten sposób, że przeplatamy je obie. Ponieważ ja będę chciała zrobić dużo tych y, rąbików, chociaż właściwie nie w tej chwili. To, o czym chciałam powiedzieć, będzie teraz przy tym daszku. Dobrze, więc tu na razie tylko y, sobie zamykamy.
No, Tu chciałam wyprzedzić jedną, jedną rzecz. Zamykamy to. Koniec. I teraz, żeby powtórzyć ten wzór, yy, będę robiła ten sam yy, manewr na tych zewnętrznych nitkach, które będą moimi nitkami wiodącymi, więc ta jedna i ta druga. I za chwilkę się spotkamy. Witam. Troszkę podgoniłam już tą moją makramkę. Zatrzymałam się w miejscu, w którym chcę Wam pokazać łączenie taśm. Czyli tak, z tej strony dorobiłam tą prostą skręcaną z węzła pojedynczego płaskiego i obie połączyłam tutaj razem sznurki po prostu wszystkie i zewnętrznymi zaplotłam. Ta taśma, ona mi się spodobała, wzór yy, zobaczyłam w internecie. Jest w sumie bardzo prosta, a bardzo efektowna. Yy, pokażę jeszcze, jak będę plotła z drugiej strony. Tutaj tylko tak wspomnę, jest to, jest ona złożona, tak jak widać, z węzłów żeberkowych robionych. Yy, najpierw w jedną stronę, a potem jest powrót. Tu połączenie, ale to wszystko Wam pokażę później. Teraz chciałam się skupić na połączeniu tych dwóch taśm. Czyli tu zrobiłam drugą taką taśmę. I teraz zobaczcie. Tutaj z tych sznureczków, które, które mi tu zostały po połączeniu tych zwykłych taśm, wybrałam jeden najdłuższy i to będzie w tym momencie ten, tak. I na nim umocowałam węzłem żeberkowym całą tą taśmę. O, ja już nie będę tego pokazywać, bo już węzeł znacie. Po prostu to wszystko przywiązujemy tu i w tym momencie już nam się zarysowuje ten główny kształt, który chcę otrzymać. I w momencie, jak będę dorabiać taśmę taką z drugiej strony, to jeden element pokażę, jak go zrobimy. Zostanie nam jeszcze wypełnienie tutaj środka. Dziękuję i polecam plecenie. Pleciemy, pleciemy, nie obijamy się.
I zobaczcie, powtórzyłam tutaj element ten z taśmy, czyli przypięłam tę taśmę boczną. Powtórzyłam jeszcze jeden węzeł żeberkowy, tylko wypełnienie jest inne. Po prostu wszystkie sznurki są zebrane podwójnym płaskim, tak? I tu już jest z powrotem to samo, co robiliśmy na taśmie. Tu robiliśmy przeplatankę w środku, a tu zebrany jest podwójnym płaskim. Yy, troszeczkę improwizuję w trakcie, yy, w trakcie komponowania takiej makramy. Yy, patrzę sobie na długość sznurków. Tu na przykład miałam dwa krótkie sznurki i je właśnie dlatego związałam ten podwójny płaski, bo one by mi już tutaj nie wydały dalej. Nie mogłabym nimi tu nawiązać tego żeberkowego, więc patrzcie, co się dzieje. To jest Wasz projekt, możecie sobie dowolnie go zmieniać i na tym polega cała zabawa. No jak coś odtwarzamy, no to odtwarzamy, tak, z przepisu jakiegoś. Natomiast jeżeli robimy to sami, to bawmy się, kombinujmy. Tutaj też mi się już pojawiły właśnie krótkie sznurki. Zastanawiam się, że chyba zwiążę to wszystko w taki jeden kucotek i rozczeszę. Będzie tutaj taki sobie dyndał. A co zrobię z tą taśmą? Może ją jakoś pod spodem zapnę. To Wam jeszcze pokażę. No w każdym razie nie trzymajmy się sztywno jakichś tam ram. Bawmy się tym, co robimy, twórzmy, bo w ten sposób budzi się nasza kreatywność. I zaczynam drugą taśmę z tymi liśćmi. Z tym, że zwracam uwagę, że jest to sznurkochłonny wzór, więc trzeba wziąć długie sznurki na taki element. dwa, trzy, cztery, mam te tak, cztery liście, plus tu jeszcze ogon, żeby to wszystko połączyć. To ja wzięłam sześć metrów, to mam pięciomilimetrowy sznurek. sześć metrów mają sznurki, czyli po złożeniu trzy. Dobra. I teraz tak, pierwszy rząd to jest zrobienie skośnego węzła, skośnego tutaj węzełka żeberkowego. I teraz tam, gdzie jest góra tego skosu, tam będzie szczyt liścia, tak? Czyli jak ja tu chcę mieć na zewnątrz szczyt liścia, to daję górę skosu tu. Jakbym chciała mieć szczyt liścia w tę stronę, no to bym to odwróciła, tak? Dałabym w tą stronę. Dobra. I teraz kolejne rzędy będziemy zaczynać z tej prawej strony.
I omijam pierwszy, zostawiam. To ten jeden jest mi potrzebny potem do związania tutaj w tej dziurze tej części z tą częścią, więc ten jeden sznurek sobie zostawiamy, a kolejne nawiązujemy w tą stronę, zawsze biorąc sznurek z mojej prawej strony w tej chwili, tak? Drugi, trzeci i tak do y, jeszcze cztery razy, czyli ja zrobiłam na pięć, na pięć rzędów, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i to jest ten element, tak? W tą stronę on się poszerza takim skosem. Dobra. I jak to zrobię, to Wam pokażę. Ważne jest, żeby zostawić ten jeden sznurek po prawej stronie. I zrobiłam pięć rzędów. Zobaczcie, wychodzi taki rąb. Może nie do końca rąb, no ale jest pięć rzędów i skos idzie mi w tę stronę. Teraz będę wracać i będę brała nitki z mojej lewej i przeplatała prawą. I kolejną jedną niteczkę, potem drugą i tak dalej. I teraz wyjdzie mi skos w drugą stronę. Tu przypominam, ta jedna luźna zostaje. I to jest ważne, żeby ona tu była. I zakończamy nasz element. Mamy wykonanych kolejnych pięć rzędów teraz w tę stronę. I bierzemy sobie nitkę, która nam pozostała z pierwszego rzędu i nitkę roboczą, nitkę wiodącą, przepraszam, i robimy teraz na tej nitce oplot i zaciągamy to tak, żeby się te czubki nam tutaj zeszły. I drugi, tu sobie trzeba przytrzymać, bo to ma tendencję do rozjeżdżania się. Jeszcze źle jest. Puściłam tutaj.
Jeszcze chciałabym to bardziej dosunąć, więc muszę to poprawić i dopiero teraz, bo tutaj ciężar tych zaplecionych sznurków nam tu się dołącza i to zaczyna ciągnąć w dół. Dobra, jest, mamy to. O. I tak wygląda ten pierwszy listek. Teraz, żeby zrobić następny, one są połączone jakby czubkami te listki, więc biorę znowu pierwszy sznurek z lewej strony i znowu prowadząc go lekko skosem robię pierwszy rząd, pierwszy rząd żeberkowy, a potem już kolejne rzędy będę brała nitki z prawej strony, tak? I znowu zrobię pięć rzędów w tą stronę, potem pięć rzędów w tą stronę i połączę. Pamiętajmy, ten pierwszy rząd jest ważny, czyli robimy sobie tutaj żeberkowe i zostawiamy tą, tą jedną nitkę. Myślę, że jest to yy, jasne. Wróćcie sobie jeszcze do początku, przeglądnijcie filmiki. Jak skończę tę taśmę, to pokażę Wam, jak je połączyłam. I tak wygląda skończona ta moja makramka. Hmm. Jeszcze tam sznurki leżą, poobcinane. Jestem tuż po, po skończeniu pracy. No i co? Rozstaliśmy się w momencie, kiedy tutaj kończyłam drugą taśmę. Dwie te taśmy są połączone po prostu zwykłym takim oplotem i z tego jest zrobiony taki, taki koński ogon, rozczesany. Może go jeszcze troszkę skrócę, zobaczę, jak to tam będzie się prezentować na ścianie. Teraz w tym miejscu, gdzie mieliśmy tutaj tą dziurkę, tak, na dowieszonym sznurku po prostu nawiesiłam sznureczki roboczej. To jest taka, jakby Wam to pokazać, taka, taka, o, taka firaneczka tutaj, tak. Prościutki, dwa rzędy podwójnych płaskich, jedne pod drugimi i dwa rzędy mm, żebrowych, żeby tutaj jakoś wypełnić to wnętrze. Tu już możecie sobie dowolnie, jak tam Wam będzie pasować. Tu był potem tylko lekki problem jakby z taką symetrią, żeby zachować symetrię tych. Tu też wykończyłam takim kucotkiem. Te dwie taśmy obcięłam. Taki kucotek. No i w zasadzie tyle. Słuchajcie, to jest taki, no taka podpowiedź moja. Nie musicie robić identycznej, możecie coś zmieniać, możecie się bawić w inne. Jest sporo takich projektów na, na Pinterestie. Teraz już będziecie mogli jakby patrząc na nie, yy, zobaczyć, które, jakie tam są wzory, yy, jakie węzły są użyte, podpatrywać albo robić swoje. Ja jeszcze zrobię tutaj yy, sznurek, bo tu na razie to jest podwieszone na takich roboczych, ponieważ mam krzywy ten kijek <laughs> i tutaj też był, mm, był taki myk, że trzeba było go tak podwiesić, żeby potem mi tutaj to wszystko wychodziło równo w miarę. Yy, więc tu jeszcze jakiś ozdobny wieszak po prostu zrobię. No i tyle. I gwóźdź w ścianę. To znaczy to jest akurat makramka dla mojego znajomego. Mam nadzieję, że mu się spodoba. No i, i cóż, no i, i napiszcie, czy Wam się też podoba. Byłoby miło. Jakiś komentarz. Zostawiam Was z taką zanętą. Mam nadzieję, że, że złapiecie <laughs> bakcyla. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na warsztaty. Jeśli byście chcieli się już tak na żywo, indywidualnie <clears throat> czegoś jeszcze dowiedzieć, poduczyć, to zapraszam serdecznie. Informacja o warsztatach będzie na stronie. Pa, pa!